Głosowałem za, żeby panowie pozostali.
Bo to się rzadko zdarzało chyba dotychczas, nie?
Różnie bywało.
Oj, ale i chodzi o w ogóle o porządki, o, o wszystko zadbane.
Różnie bywało, tak?
Każdy, naprawdę mm, to nie poprzednie.
Naprawdę dbają o oszczędne.
Pamiętamy od początku czterdzieści siedem, od początku blok jak istnieje.
Mieszkamy od siedemdziesiątego siódmego roku, także wiemy, co to jest, jak to się wszystko kształtowało.
To jeszcze nie było takiego zarządu, nie.
Także jesteśmy zadowoleni z tego, co mamy.
Tak jest, bardzo.
To była najczęściej wyrażana opinia przez delegatów Walnego Zgromadzenia Członków Spółdzielni Mieszkaniowej Wzgórze w Ożarowie o jej władzach. Ożarowską spółdzielnią od dwa tysiące trzynastego roku zarządza prezes Piotr Gierach. Od tego czasu poprawia się stan zasobów mieszkaniowych, prowadzone są remonty, bloki są modernizowane. Prezes Gierach podkreślił, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, za który władze w piątek były rozliczane, był czasem dobrym dla spółdzielni, tak jak lata poprzednie.
Ten rok był w miarę już bezpieczny, energetycznie stabilny. Zakończyliśmy remonty, otrzymaliśmy dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego, które pokryło nam, zwróciło nam pięćdziesiąt procent kosztów poniesionych na, na, na termomodernizację. Ten rok był w miarę spokojny i, i oby więcej takich lat. Pamiętam, jak dwanaście lat temu przyszedłem do spółdzielni mieszkaniowej. Pierwszy blok, przystąpiliśmy do remontu, wzięliśmy pożyczkę yy, też z, z premią termomodernizacyjną z Banku Gospodarstwa Krajowego za pośrednictwem P K O B P. Musieliśmy się posiłkować pożyczką. Dzisiaj całe zadanie inwestycyjne, które wykonaliśmy na, na dwunastu budynkach za prawie pięć milionów, yy, sfinansowaliśmy yy, bez kredytu, z własnych środków i te dwa miliony sześćset, które pojawiło się, to było między innymi zwrot też z Urzędu Marszałkowskiego, także całą inwestycję udało nam się przy, przy pomocy i wyrozumiałości mieszkańców bez zaciągnięcia złotówki kredytu wykonać.
Zdecydowana większość, bo stu dwunastu delegatów, zagłosowała za udzieleniem absolutorium Piotrowi Gierachowi. Głosy przeciwne, a było ich trzydzieści osiem, będą prezesa mobilizowały do jeszcze bardziej wytężonej pracy na rzecz jednostki, którą kieruje.
Ja zawsze patrzę na tą drugą cyfrę. Zawsze mnie najbardziej martwi ta druga cyfra.
Znaczy martwi.
Martwi mnie, bo komfortem jest mieć sto procent poparcia i, i zawsze pra, pra, pracuję z nadzieją, że ta druga cyfra będzie malała co roku.
Ale ta druga cyfra to mobilizuje do pracy, proszę pana.
Oczywiście i dlatego ja pracuję, starając się, żeby na przyszły rok ta cyfra była niższa.
W tym roku, a w zasadzie już w jego drugiej połowie, spółdzielnia będzie kontynuowała termomodernizację, remonty bloków. Dużym zadaniem do realizacji będzie wyburzenie i budowa komina, a w zasadzie trzech kominów kotłowni.
Może jeszcze uda się jeden blok Jesienią, łącznie z balkonami, rozpocząć przynajmniej prace termomodernizacyjne. Nie będę teraz mówił, który to blok. Natomiast tutaj czeka nas poważna inwestycja. Mamy stary komin na kotłowni osiedlowej, który ogrzewa całe osiedle. Wszystkie prace, które do tej pory podejmowałem od samego początku, łącznie z piaskowaniem i skróceniem tego komina, pozwoliły, że ten komin jeszcze stoi do dzisiaj. Jest strasznie skorodowany. Wyłoniliśmy firmę, która opracowała koncepcję demontażu tego komina, postawienia trzech kominów na jednej konstrukcji wsporczej. Te kominy będą wewnątrz ze stali kwasoodpornej, ocieplone, z zewnątrz stal nierdzewna. Te komity, te trzy kominy, bo ponieważ mamy trzy kotły, pozwolą na niezależną pracę każdego z kotłów.
Podczas zebrania poruszona została kwestia nieodpłatnego przez spółdzielnię przekazania gminie Ożarów terenów zielonych. Czy tak się stanie? Po zaplanowanych konsultacjach zdecydują mieszkańcy osiedla.
Liczy się tylko i wyłącznie decyzja mieszkańców osiedla.
Oprócz zarządu delegaci rozliczyli też Radę Nadzorczą spółdzielni. Jerzy Strzyż, S T V Info.